Coś tam jeszcze, jak w ogóle idzie ten Teatr IMKA, bo ten projekt P R L-u jest fajny. Jesteś chyba takim frontmanem w życiu teatralnym Warszawy, obok, nie wiem, Jandy czy, czy Żebrowskiego.
No widzisz, jak... No wiesz co, no pa pamiętasz cię doskonale, jak otwierałem ten teatr i, i, i się ludzie ze mnie śmiali, a szczególnie z branży, że, że co ja mogę na ten temat wiedzieć. Ja nie mówię, że ja tam coś wie, więcej wiem niż inni, ale myślę, że są tu takie warunki emocjonalne i taka energia, że przyciąga to artystów i oto ten generał to jest siódma premiera. No to proszę mi pokazać...
To w ciągu dwóch lat, na przykład, czy roku.
Nie, roku. Proszę mi pokazać teatr inny w Polsce, który ma siedem premier, z których każda jest gdzieś tam komentowana w prasie, recenzowana, co jest dla nas wielkim y, y, zaszczytem.
No to rzeczywiście.
Y, nie wszystkie recenzje są przecież genialne, ale nie o to chodzi, jest rozmowa.
Nie o to chodzi. No jasne. Ale czujesz się bardziej biznesmenem czy, czy artystą w tym teatrze?
Nie, ja mam dyrektora zarządzającego, którym jest Sylwia Diakowska.
No bo kasy też trzeba pilnować, tak?
No i ona się zajmuje tym, ja rzeczywiście w te rzeczy się nie, nie, nie za bardzo wtrącam teraz.
No bo podobno włożyłeś swoje pieniądze, pewnie nie zdradzisz ile.
Tak, włożyłem. Dużo.
Naprawdę, ale to znaczy dużo.
To znaczy dużo, y, wszystko to, co zarobiłem w serialach, w programach, ja to mówię, włożyłem, włożyłem w ten teatr.
<laughs> Cały majątek. Bo
Ale to nie jest coś, proszę Państwa, y, nad czym ja się użalam, bo na życie mi starcza, spokojnie.